Tak.
Dzień dobry Państwu.
Witam pana serdecznie.
Witam pana redaktora. Dzień dobry. Znowu się zaczynają afery. Znowu zaczynają się wożenie do mnie pizzy. Zamawianie na mój adres bez mego pozwolenia. Korporacja dzisiaj taksi. Nie powiem jaki numer, tylko i tak dalej, taryfiarze i tak dalej, bo tylko to jest do mojej wiadomości będzie skierowane to do prokuratury. Wiem, kto to robi bez przerwy. I on będzie, on już jest ukarany, siedzi, ale jemu jeszcze mało, to jemu się dołoży się, bo sąd dołożył jemu okręgowy za inną sprawę do 5 lat, to będzie siedzieć 15 lat, bo jemu mało to będzie. To dostanie 15. To wtedy się nauczy może ten człowiek. I tak dalej. Szanowny Państwo, kochani moi, jeżeli tak będziecie robić, jak to robi Mariusz H., bo nie chcę już wymienić nazwiska, skąd on pochodzi, z tego powodu, że on raz się na mnie pismo napisał, że ja go podałem za inne rzeczy, on mnie za inne rzeczy powiedziałem na YouTubie, że to on robił to i sąd udowodnił, prokuratura udowodniła, on nawet jeździ po pijaku i tak dalej. Ja skierowałem pismo do prezesa Sądu Okręgowego w Białymstoku i rozmawiałem z wiceprezesem na cztery oczy. Przyszło dzisiaj pismo, żeby jego zatrzymać i wsadzić do aresztu. I mam mnie zapłacić 600 zł. Czekam na jego na pieniążki. Mało jemu tego, to będzie dołożenie jemu pieniążków, będzie dołożenie aresztu, będzie dołożenie wszystkiego jemu. I on tak się nauczy się, młodzież, ja będę teraz uczyć. Jak nie wiem. Druga sprawa. Szanowni Państwo, list otrzymałem też, taki, powiem, hańbiący dla mnie, że z Lublina, że pisze, żeby ja się stawił się do krematorium. I Wojtek, żeby się stawił się do krematorium. Naprawdę. Szanowni Państwo, czy wy jesteście, kochani wariaci, czy co powiem? Jak wam w głowie się, jak tak powiem, pokręciło, bo nie będę brzydkich słów o tak o tu, w głowie się pokręciło, to proszę pana, bardzo proszę tego nie robić więcej, bo pismo poleci do wojewody, do prezydenta miasta Lublina, bo to z Lublina przyszło list i proszę pana, ostrzegam pana, jeszcze raz takie coś pan napiszesz do mnie, na mój adres, żeby ja stawił się do krematorium, ja będę spalony, to wiesz pan co, to jest Pana, ja pana wsadzę do wariatkowa, nie w Lublinie, tylko wywiozę w inne województwo, a żeby panu do tyłka podawali troszeczkę takie zastrzyczki od rozumu, takie bolące, żeby pan nie mógł siąść 5-6 dni na tyłeczek i tak dalej, bo tu nie będę inaczej się wyrażać, że brzydkimi słowami, tylko proszę pana, powiem tak panu, że zaprzestań pan pisać, bo ja mam pana adres i tak dalej, skieruję do pana pismo zaraz i wyślę jutro, nie jutro, <coughs> w poniedziałek. I szanowni państwo, kochani moi, naprawdę, naprawdę, naprawdę będzie ostro wezmę się do was, że nie będą ani takie rzeczy pizzy, jak tutaj pokazane, zamawiane pizze i na mnie 54 zł 80 groszy, żeby ja zapłaciła, a mnie w domu nie było, a taryfiarz oczekuje z pizzą już więcej jak godzinę czasu i do mnie z gębą i tak dalej się rzucił się. Ja spisałem jego numer samochodu, skąd ta, mam adres całej rachunku, skąd ta pizza była zamawiana, na mój telefon i tak dalej, że bez mego pozwolenia, jeżeli, i ja to apeluję, białostockich taryfiarzy, i którzy rozłożą pizzę, jeżeli ja sam nie zamówię pizzę albo Meksykano, Jarosław Andrzejewski, to ja bardzo proszę więcej was, taryfiarzy, tych, co rozłożą pizzę, nie podjeżdżać pod adres mój, pod Szkolną 17, bo każdy raz będę spisywany numer samochodu, każdy raz będę składać pozew do prokuratury, do sądu i tak dalej. I człowiek ten, który dziś przywiózł pizzę na 54,80 groszy, ja mam jego numer samochodu, wszystko, od A do Z mam popisane i teraz on powiedział, że świadką nie będzie. Jeżeli on świadką nie stanie, będzie taryfiarz ukarany. Z tego powodu, że on musi powiedzieć całą prawdę na sądzie. Kto zamawiał i tak dalej, i tak dalej. I nawet będzie powołani z firmy tej, kto produkuje pizzę, też udam się do tej na Ordenówny, to jest na Antoniuku, one się mieści i też będę rozmawiać z szefem, ażeby czym prędzej Szef przyjechał do mnie, nie będę wymieniać tu imienia, to jest pani szefowa, ani szef, pani szefowa widzę, i poproszę samą szefową do siebie, zaraz zadzwonię, żeby przyjechała i porozmawiam z szefową, a żeby takiego rzeczy nie było, bo ja nie wolę, żeby ktoś ze mnie jechał, po mnie jechał, po Meksykano i po moich innych ludziach. Poszło nawet pismo dzisiaj do Lublina, do jednej osoby, za jedną sprawę. Poszło do, nie będę wymieniać tu imienia i z nazwiskami, ale wiadomo do kogo, że poszło pismo, naprawdę poszło, że zdałem dzisiaj pismo na poczcie, bo odbierałem dwa listy, to zdałem te pismo, wysłałem, a żeby oni się stawili do mnie i oni mają się wytłumaczyć, dlaczego to wspomagają, oni dają pieniądze dla jednego człowieka, którym u mnie mieszka, na narkotyki. Dlaczego oni wspomagają spożywać? Oni nie powinno dawać dla jego pieniądze. Ja napisałem w piśmie tak i tak mówię przed kamerą.
A pan coś dostał?
Ja nic nie dostałem od nich. <coughs> Proszę Państwa, właśnie za to oni, ja za to, że ja nic nie dostałem, a ten człowiek dostał na narkotyki i sama się przyznała nawet, że, bo ja się wypytałem, kto dał i właśnie ta osoba będzie pociągnięta do odpowiedzialności karno-sądowej z tego powodu, że nie będę mówić kto to, bo już wiadomo, domyślamy się, o kogo chodzi i Meksykano powiedział nawet i jego dziś nie ma nawet, bo albo on został już złapany przez policję, przez ten, jak się nazywa, przez Straż Miejską, bo poszło pismo wcześniej do Straży Miejskiej na jego i Straż Miejska na pewno jego obserwowała i policja złapała, na pewno mieści się teraz na leczeniu będzie.
Domyślamy się.
Ja powiedziałem, że tak osoby, które spożywają alkohol, piwo, wino, wódkę, będą kierowane natychmiastowe na leczenie, natychmiastowe na leczenie do zakładów psychiatrycznych, że nie będą spożywać alkoholu, nie będą mnie pomawiać, nie będą mnie sądzić i tak dalej, i tak dalej.
No i nie będą zamawiać pizz.
<coughs> I nie będą <coughs> I nie będą zamawiać na mój adres pizzy. Dojdziemy, kto to zamówił dzisiaj pizzę na mój adres i zaraz kieruję pismo do Komendy Miejskiej Policji w Białymstoku, komisariatu swego, ażeby oni przeprowadzili dochodzenie natychmiastowe, bo zabrałem rachunek nawet od tego i mam na ile złotych
Zamówienie było.
zamówienie było i skąd pizza jest, nawet podany mój telefon jest bez żadnego ale mój telefon.
Ale no, bez pana zgody, to już jest bezprawie.
Tak, bez mojej zgody, bez niczego, to jest bezprawie i taryfy czekał więcej jak 2 godziny, to nic. To jego strata będzie, a nie moja, z tego powodu, że jak on jechał, nie sprawdził, nie zadzwonił pod mój telefon, a u mnie telefon był, o ten telefon był, nie ten, ale drugi telefon był włączony, zawsze włączony, mógł zadzwonić na mój telefon z korporacji, nie z korporacji, i z korporacji, i taksi, i kto produkuje pizzę, czy ja zamawiam pizzę, czy to ja się połączyłem, z kim ja się połączyłem i tak dalej, i tak dalej. Ja bym powiedziałem, że nie, dziękuję i nie trzeba było wysyłać ani taryfy, ani niczego. Jeżeli tak będzie, naprawdę będziecie ciągani po sądach wszędzie. Ja zawsze wygram sprawę, dlatego że tak to nie będę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu.